Monika Kubiaczyk już do nas dołączyła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy oczywiście sprawdzać prognozy i no, jak przychodzisz, to dzisiaj to akurat pojawiają się same piękne obrazki za twoimi plecami.
To prawda.
E, piękne niebo, dużo słońca, e, no a poza tym też jest no, jednak ciepło.
W końcu. I w końcu na dłużej.
No właśnie, na to, na to czekaliśmy. E, I jutro będzie jeszcze cieplej.
Jeszcze cieplej, tak, nic się nie zmienia i już nic się nie zmieni w tym momencie. Jutro w Krakowie i w Katowicach dwadzieścia siedem, a w Warszawie dwadzieścia sześć, więc można powiedzieć, że bardzo podobnie, tak samo. Będzie słonecznie, ciepło, wręcz gorąco. Zdecydowanie pogoda na krótki rękawek, krótkie spodenki i na korzystanie z tego. Jeżeli ktoś ma wolne, tak jak Daria, no to w ogóle już idealna opcja, żeby przede wszystkim spędzić ten dzień na zewnątrz, na świeżym powietrzu. Dzisiaj też ładnie, chociaż w niektórych miejscach jeszcze do końca dnia może popadać albo już popadało. Najbliższa noc będzie bezchmurna, bez żadnych opadów i będzie to zapowiedź bardzo pogodnego i ciepłego dnia. Później trochę się pozmienia, także nawet jeżeli ktoś jutro pracuje, pewnie przeważająca część z nas, to po pracy korzystajmy, bo w weekend niestety aż tak dużo godzin do wykorzystania tych słonecznych nie będzie. Będzie raczej pochmurno, deszczowo, a nawet z wyładowaniami atmosferycznymi. A my w tym momencie sprawdzamy, co będzie działo się w następnych godzinach. dziesięć stopni w Zakopanem, czternaście w Łodzi. Będzie to przyjemna noc, bez opadów i całkiem właśnie ciepła, z temperaturą do tych czternastu stopni, wiatrem umiarkowanym, także ta temperatura odczuwalna też będzie na poziomnym, podobnym poziomie co na termometrach. Jutro w Polsce północnej zachmurzenie umiarkowane, czyli można to nazwać pogodną aurą. Temperatura do dwudziestu pięciu stopni w tym regionie, w Gorzowie, w Poznaniu, a także w Bydgoszczy, najmniej dwadzieścia w Kołobrzegu. Przenosimy się dalej, dwadzieścia sześć w Warszawie, jeszcze więcej, tutaj też dużo pogodnego nieba, najwięcej w centrum. Tutaj zachmurzenie małe, czyli będzie bardzo słonecznie. Wiatr powieje z południa. I teraz przechodzimy do tego najcieplejszego regionu, jednego z, bo w Krakowie dwadzieścia siedem stopni, niewiele mniej w Kielcach dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery w Rzeszowie, w Lublinie, najmniej, a i tak i tak bardzo przyjemnie, dwadzieścia jeden w Zakopanem. Dolny Górny Śląski, ziemia lubuska, tutaj od dwudziestu pięciu przez dwadzieścia sześć do tego najwyższego wyniku jutro dwadzieścia siedem w Katowicach. Wszędzie słoneczne, liczne rozpogodzenia do bezchmurnego nieba, a wiatr z południa umiarkowany. Dziękuję.